Cześć, dzień dobry. Dzisiaj witam się z Wami we wrap-upie. No i myślę, że nie ma co tutaj za bardzo dyskutować na samym początku. Skończyłam dziesięć książek. Mówię skończyłam, bo nie wszystkie zaczęłam i skończyłam też w tym miesiącu. Przeczytałam dziewięć, a dziesiąta to jest druga część Gry o Tron. O, w sumie mogę ją sobie tutaj wziąć też, bo mam ją na półce. W końcu skończyłam słuchać tego audiobooka, a zaczęłam chyba w listopadzie. Starcie Królów, czyli druga część sagi, serii Gry o Tron to niezła kobyła. Nie wiem, ile ona ma stron, myślę, że milion. E, Okej, ma niecałe tysiąc stron, albo nawet równo tysiąc dwanaście z tego co widzę, tysiąc trzynaście. E, chociaż nie, bo jakiś słowniczek tu jest z tyłu. W każdym razie <laughs> około tysiaka, ale ona nie jest zbyt wdzięcznie wydana. Przynajmniej mi się tego dobrze nie czyta, jakoś te zadrukowanie do mnie nie przemawia. Te kartki są białe, cała książka jest ciężka, ciężka, więc ja sobie Grę o Tron przyswajam w wersji audio i tak też zrobiłam w tym przypadku. Ja tę drugą część, tak samo jak i pierwszą, czytałam już chyba trzeci raz, chociaż pierwszą czytałam chyba więcej razy, bo jeżeli oglądacie mnie chwilę dłużej, to być może znacie tę historię, w której zaczynam czytać Grę o Tron chyba w pierwszej klasie liceum i tak sobie planuję czytać ją dalej, kontynuować serię, natomiast nigdy to się nie wydarza, ja zapominam, co się działo w poprzednim tomie, no i stwierdzam po jakimś czasie, że zaczynam od nowa. No i takim oto sposobem doszłam chyba maksymalnie do trzeciej czy czwartej części. Oczywiście nic już nie pamiętam. Teraz, jak w zeszłym roku czytałam pierwszy tom, zabrałam się w listopadzie też za ten drugi i dopiero teraz go skończyłam. Muszę przyznać, że te trzydzieści pięć godzin audiobooka skutecznie mnie zniechęcało do tego, żeby te słuchawki założyć. Utrudnieniem też jest dla mnie to, że ja już nie jeżdżę samochodem na tyle, żeby byłoby sens tego audiobooka włączać w ogóle, bo pracuję z domu i nie spędzam w samochodzie tyle czasu, co kiedyś, a kiedyś jak pracowałam we Wrocławiu i też mieszkałam we Wrocławiu, no to jechałam pół godziny do pracy, słuchałam jakiejś książki i wracać zdarzało mi się godzinę albo czasami nawet więcej przez korki, więc ja tak naprawdę codziennie pochłaniałam bardzo dużo mm, tych audiobooków, także teraz było mi dużo ciężej, no i naprawdę zniechęcało mnie i demotywowało to, że ten audiobook ma aż trzydzieści pięć godzin, natomiast każda następna y, część już jest krótsza, także planuję też w niedalekiej przyszłości znowu mm, sięgnąć po trzeci tom, ale już nie chcę aż takiej długiej przerwy sobie robić. Podobała mi się ta druga część, natomiast mniej niż ta pierwsza. Nie potrafię powiedzieć dlaczego, po prostu mniej byłam zaangażowana, być może rozwleczenie tego takie w czasie trochę odebrało mi radości z tego czytania. Za mało Daenerys tutaj było, za mało smoków i mam nadzieję, że w trzeciej części będzie tego wątku troszkę więcej. Natomiast sam styczeń zaczęłam sobie w ogóle od zmiany Hugh Howey i przeczytałam w sumie w tym miesiącu dwie części, bo przeczytałam i drugą, i trzecią. Pierwszą jeszcze skończyłam w minionym roku pod koniec. No i skończyłam sobie całą trylogię tak naprawdę i robiłam to po to, bo w ramach współpracy z wydawnictwem nagrywałam dla Was taki film dedykowany w ogóle tylko tej trylogii, więc tam Was odsyłam, jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej szczegółów na temat mojej opinii co do tej trylogii. Ja Wam tylko powiem, że bardzo mi się podobała, to jest świetna rozrywka. Prawdopodobnie nie będzie to najlepsza książka na świecie, jeżeli chodzi o post-apo, natomiast bawiłam się wyśmienicie i tak ta seria dała mi dokładnie tego wszystkiego, czego ja oczekuję od serii postapokaliptycznych. Też trochę ją porównywałam sobie do Metra, którego <laughs> zrobiłam D N F, bo w ogóle mi się nie podobało. Miałam wrażenie, że ta historia się w ogóle nie posuwa w czasie, że ja się niczego nowego nie dowiaduję i że tak naprawdę ten główny bohater, ziomek, tylko se chodzi i coś tam gada i nic konkretnego z tego nie wynika. Przepraszam wszystkich, którzy kochają Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. No i trochę taką właśnie nadzieję po tamtym rozczarowaniu pokładałam w Silosie. Tutaj mamy z kolei też świat niezdatny do życia po, powiedzmy, wojnie, po bombie nuklearnej. No i ludzkość schodzi do podziemnego silosa i tam próbuje przetrwać, odtworzyć funkcjonowanie społeczeństwa, tak jak to się dzieje na powierzchni. No i okazuje się, że to tak naprawdę nie była tylko bomba nuklearna po jakiejś wojnie, takiej standardowej, którą znamy, tylko kryje się za tym coś więcej. Nasi bohaterowie, którzy no, są mieszkańcami silosu, o niczym nie wiedzą. Tak naprawdę to jest bardzo ciekawie wykreowany świat, bo ci mieszkańcy, ci wszyscy ludzie tam generalnie żyjący w silosie, oni nie wiedzą nic o tym świecie sprzed, nie wiedzą, dlaczego tam się znaleźli. Dziwiło mnie to na samym początku, że nawet taką metodą opowieści z pokolenia na pokolenie żadne informacje się nie zachowywały. Później to jest wyjaśnione, dlaczego tak właśnie jest i jak to jest w ogóle możliwe. Zakazanych jest bardzo wiele przedmiotów, które by łączyły ludzi w silosie z tym światem sprzed, na powierzchni, czyli zegarki, książki są zakazane, takie rzeczy, które dla nas są przedmiotami codziennego użytku, tutaj są zakazane. I bardzo fajny zabieg tutaj został wykorzystany, czyli w drugim tomie w zmianie dostajemy odpowiedzi na wiele, wiele, wiele pytań zadanych i pozostawionych nam w pierwszym tomie. Także dla mnie to jest ogromny plus, bo ja nie lubię czekać za długo i nie chciałabym czekać aż do ostatniej części, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. Oczywiście po drugim tomie znowu zostajemy z pytaniami, ale odpowiedzi dostajemy w trzecim tomie. Także jest to takie płynne, jest to równomiernie rozłożone, także ja z całego serca Wam tę trylogię polecam. Następnie w ramach filmu czytam książki z mojego stosu hańby T B R. Przeczytałam Grobową ciszę, żałobny zgiełk i byłam bardzo zachwycona tym zbiorem opowiadań, bo to jest zbiór opowiadań, który często porównywany jest do Gąsienicy Ranpo Edogawy i o wiele bardziej mi się podobała Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Z tym, że te opowiadania, które docelowo mają być takie często polecane na jesień, niepokojące, Mają to być opowiadania grozy. W moim przypadku one we mnie wywoływały takie dziwne uczucie takiego złowieszczego mm, chichotu i nie byłam przerażona, tylko no nie wiem, nie, trochę nie potrafię tego wytłumaczyć. Ja Wam też w tym filmie dosyć szczegółowo opowiadałam o tym na świeżo, bo już teraz trochę ciężko jest mi przywołać konkretnie to uczucie. Natomiast bardzo mi się podobało. Oczywiście nie wszystkie opowiadania podobały mi się tak samo. To jest taka standardowa sytuacja, mam wrażenie, przy opowiadaniach. Niemniej bardzo, bardzo Wam polecam. Oceniłam finalnie tę książkę na cztery gwiazdki. Niestety reszta książek, które czytałam w ramach tego filmu, już nie były takim hmm, zachwytem, bo zrobiłam D N F Nevermore'u. Ym, jakoś nie spotkałam się, ta książka nie spotkała się z moimi oczekiwaniami. Widzę tam pewne podobieństwa, które ludzie sugerują co do Harry'ego Pottera, natomiast moim zdaniem one są bardzo delikatne i mm, trudno mi było się wgryźć w ten świat, bo ma, mimo tego, że to jest literatura docelowo dziecięca, to ja miałam wrażenie, że jestem za głupia za tę książkę, na tę książkę i albo powinnam podejść do niej tak i nie mieć żadnych oczekiwań i nie zadawać tych pytań i po prostu lecieć z tą fabułą, mimo tego, że nic mi się tam nie kleiło. No ale miałam jednak te pytania i chciałam, żeby ktoś mi je tłumaczył i ta główna bohaterka też te pytania zadawała, a też jej nikt nie odpowiadał na te pytania. Trochę mnie to irytowało i stwierdziłam, że może to nie jest najlepszy czas na tę książkę. Niewykluczone, że kiedyś sobie do niej wrócę, natomiast to moje pierwsze spotkanie z Nevermorem, czy Nevermorem, wciąż nie wiem jak czytać ten tytuł, nie było zbyt udane. No i też w ramach tego filmu przeczytałam sobie... Dzwoni telefon. No, halo?
Chcesz, chcesz żelki?
Yy, tak, proszę.
Kwaśne?
Tak.
A które?
Kwaśne tasiemki rainbowowe.
Kwaśne to się... Chyba nie ma kwaśnych to się.
Zawsze są. W Lidlu jesteś?
Nie, już jestem w Deals. Ale mi się przypomniało, że ty możesz co chcieć.
A, okej. No to zaskocz mnie. Zdaje się na twoją znajomość mojej osoby.
Aha, no dobrze. To papa.
Papa. Nie wiem, na czym skończyłam. Na pewno tylko powiedziałam, że w ramach tego filmu sięgnęłam też po dziwne losy, losy Jane Eyre, Charlotte Brontë i niestety mimo moich ogromnych oczekiwań i tego, że myślałam, że ta książka będzie dla mnie pięciogwiazdkowa, była dla mnie trzygwiazdkową lekturą, być może nawet powiedziałabym, że dałabym jej dwa i pół. Nie porwała mnie bohaterka swoją osobowością i też braku, chociaż nie, może bohaterka mi się podobała, źle mówię. Bohaterka była okej i teraz nawet z perspektywy czasu, mimo tego, że już nie pamiętam, co mówiłam dokładnie wam w filmie, to teraz y, najbardziej, co z tej książki pamiętam, to kreacja głównej bohaterki, bo ona jest taką postacią, która mimo tego, że żyje w czasach, w jakich żyje, to ym, stawia na siebie, walczy o swoje i generalnie no, myślę, że jest bohaterką godną naśladowania, chociaż też nie w każdej kwestii. Natomiast nic więcej w tej książce nie dostałam. Ani te jej przygody nie były jakieś super ciekawe. Nawet bym powiedziała, że czasami te niektóre jej przygody były takie z dupy. W sensie, <laughs> no przepraszam, że tak mówię, ale no były bezsensowne.
Nie ma ta książka też dla mnie żadnego klimatu, mimo tego, że kojarzyła mi się ona przez większość książki z Rebeką Daphne du Maurier, to mamy tutaj dwie bohaterki, które też gdzieś tam związują się z dużo starszym mężczyzną, mają trudne dzieciństwo i gdzieś tam są pokrzywdzone przez los. Tutaj powiedziałabym, że te podobieństwa się kończą, natomiast gdzieś tam dzwoniła mi ta Rebeka, kiedy czytałam Dziwne losy Jane Eyre. Ale w tej książce właśnie w zestawieniu z tą Rebeką brakowało klimatu. Tutaj nie ma żadnego klimatu. Dla mnie ta historia jest bardzo taka plain i ja jednak oczekuję trochę od tych książek klasycznych, że one będą miały jakiś vibe, że będą wywoływać we mnie jakieś emocje i być może jakiś dreszczyk. Jeżeli nie dreszczyk, to może jakieś takie pozytywne bardziej emocje. No ten klimat po prostu. To jest to słowo, nie chcę go nadużywać, ale tego mi tutaj brakowało. Niemniej cieszę się, że ją przeczytałam, bo jest to literatura klasyczna, którą chcę powoli, sukcesywnie poznawać. Udało, w ogóle ciekawe to jest, bo w ciągu miesiąca, ale bardzo długi jest ten styczeń, nie wiem, czy też macie takie poczucie, ale strasznie mi się ciągnie ten miesiąc. Przeczytałam też kolejne dwa tomy innej serii, czyli Kroniki Ryrii i przeczytałam pierwszą część Wieżę Koronną i Różę i Cierń. Sięgnęłam po Wieżę Koronną, bo pod, wskazała mi tę książkę Bookmanka jako po prostu wskazanie mi książki na T B R na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i też czytaliśmy ją razem z Grzegorzem do filmu Marriage Talk i myślę, że jeżeli jesteście zainteresowani, jak bardzo mi się podobała ta książka, bo podobała mi się okrutnie, myślę, że to będzie jedna z takich książek, która znajdzie się w zaskoczeniach tego roku, no to odsyłam Was do filmu, bo ja tam naprawdę się bardzo ekscytuję i Grzegorz jest zdziwiony, że aż tyle emocji ta książka we mnie wywołała. Dla mnie to jest takie po prostu cozy fantasy, które będę sobie czytać pod kołdrą z herbatą i to jest taka moja bezpieczna przystań, chociaż nie do końca bezpieczna, bo mamy tutaj świat ludzi zdeprawowanych, złodziei, arystokracji i królestwo pełne karczm. Jak to w książce się bardzo nieładnie mówi, dziwek. W każdym razie bardzo jest komfortowa dla mnie taka, tego typu literatura. To nie jest żadne high fantasy, ale jeżeli lubicie taką dosyć klasyczną fantastykę i po prostu chcecie przeczytać coś znajomego i coś komfortowego, to myślę, że Kroniki Ryrii to będzie dobry wybór. No i przeczytałam sobie też od razu z rozpędu Róże i Cierń, czyli drugi tom, ale już ten nie zachwycił mnie tak bardzo jak pierwszy. Co jest w sumie ciekawe, bo słyszałam wiele opinii, że ta drugi tom jest nawet lepszy niż pierwszy. W moim przypadku tak się nie wydarzyło. Był on dla mnie taki po prostu basic. Przeszkadzało mi to, że tych bohaterów, których tak polubiłam w pierwszej części, nie ma ich tutaj aż tyle, bo dochodzą nam tutaj też nowe postaci, ale nie wszystkie z nich Może inaczej, żadna z nich mnie nie irytowała, ale nie wszystkie były równo ciekawe i angażujące, tak jak Royce i Hadrian. Wciąż dobrze mi się śledziło tych bohaterów, te ich historie w pewnym momencie się przeplatają, pojawiają się tutaj takie różne smaczki, odniesienia do, do tego, co się wydarzy na, powiedzmy, nie wiem, za kilka rozdziałów. Więc to, że na początku nam się wydaje, że nie do końca te losy tych bohaterów różnych są ze sobą powiązane, to jednak finalnie są. Nie jest to aż taka miłość jak przy pierwszym tomie, ale myślę, że i tak niedługo sięgnę sobie po trzeci tom, bo szczęśliwie się złożyło, że Grzegorz ostatnio zamówił całą serię po prostu, więc mam ją w domu. Nie powiedziałam Wam, o czym w ogóle są te książki, a tak naprawdę w tym świecie poznajemy dwóch gości, wspomnianego już przeze mnie wcześniej Royce'a i Hadriana, którzy um, przez pewnego czarodzieja, przez pewnego człowieka na uniwersytecie zostają w, razem wysłani do zrealizowania jego pewnej misji, zadania, które on im daje. To jest zupełnie dwójka innych ludzi, um, dwójka in, z, z różnych skrajów społeczeństwa, że tak powiem, bo jeden jest tym, powiedzmy, złym, który wychował się z wilkami, miał tam jakieś straszne dzieciństwo i w ogóle jest złodziejem i raczej zajmuje się tą ciemną stroną działalności, jaką sobie można wybrać w takim świecie. Natomiast Hadrian też nie jest jednoznacznie dobrym bohaterem, ale w zestawieniu z Royce'em na pewno tak jest. To jest człowiek, który pracował, w, był żołnierzem, ale już po prostu ma dosyć tego zabijania, śmierci, krwi w swoim życiu, więc troszkę zmienia swój sposób na życie. No i z pozoru, z początku może się wydawać, że to są faceci, którzy nigdy w życiu się nie polubią i rzeczywiście na początku tak jest. Oni um, nie chcą ze sobą współpracować i robią wszystko, żeby tak się, żeby tej misji nie wykonywać. Natomiast jest to dosyć oczywiste, że to jest tego typu historia, w której oni na przestrzeni różnych dalszych tomów rozwijają się, zmieniają, zaczynają rozumieć się nawzajem i wychodzi po prostu między nimi wielka, ogromna przyjaźń i czekam na to, aż to się rzeczywiście będzie działo w następnych tomach, także nic takiego zaskakującego, jeżeli chodzi o pomysł na fabułę i kreację bohaterów, natomiast jest to zrobione wszystko bardzo dobrze, przyjemnie to się czyta i tak jak mówię, stare, dobre, cozy fantasy w moim wydaniu. I to chyba będzie ostatnia książka, o której mogę Wam powiedzieć. Wow, bo nagrywam dopiero piętnaście minut, więc to będzie chyba jakiś szybki wrap up, jakoś tak bardzo sprawnie mi to idzie. E, przeczytałam też sobie Przyjdę po Ciebie nocą Heather Gudenkauf. I to jest książka, którą czytałam w, w ramach współpracy z wydawnictwem Mowa. E, moją też opinię taką szerszą możecie zobaczyć w poście na Instagramie. E, tutaj zainteresowało mnie to, że mamy historię tutaj pisarki, to raz. Dwa, tego, że ona wybiera się do takiego domku w lesie, jest zima i ona tam jedzie, żeby pobyć samą, samą, pobyć samej, zdaje się.
żeby być bardziej remote, żeby skupić się na tym pisaniu i chce spędzić czas po prostu w osamotnieniu. Natomiast wydarza się burza śnieżna, która odcina ją od tego świata dużo bardziej niż ona planowała. No i podczas tej nocy, którą, w której ona tam jest w tym domku, znajduje chłopca, który nie mówi, ma jakiś uraz głowy, no więc ona go zabiera do środka, do tego domku i stara się dowiedzieć, co się wydarzyło. No i dzięki temu, <laughs> chociaż dzięki temu to nie jest zbyt pozytywne określenie na to, co się dzieje, natomiast ona zaczyna odkrywać to, co w okolicy działo się dwadzieścia dwa lata temu, kiedy zaginęła dwójka ludzi, w sensie została zamordowana dwójka ludzi e, oraz zaginęła dwójka osób. Ciężko jest mi teraz troszkę dalej pociągnąć opowieść o tej książce, żeby Wam za dużo nie zespoilerować. Natomiast co mi się tutaj bardzo podobało, to to, że mamy tutaj dwie linie czasowe i ta, która działa się w przeszłości, dużo bardziej mi się podobała niż ta aktualna, bo bardzo fajnie został tutaj pokazany klimat takiego małego miasteczka, może nawet bardziej obrzeży tego miasteczka czy wsi, gdzie są farmy, wiecie, trochę taki amerykański, brakuje mi teraz słowa, jak się nazywają obrzeża miasta. W każdym razie społeczność, która dobrze się zna, gdzie jest jakiś szeryf, gdzie nikt nie podejrzewa, że w pewnej rodzinie mogłoby się coś wydarzyć i bardzo fajnie został tutaj oddany ten klimat przeszłości i ty, tych lat sprzed dwudziestu lat. Natomiast nie do końca trafiało do mnie to, co się działo w domku, a może inaczej, trafiało do mnie, ale brakowało mi tutaj tego poczucia, że to jest ta odizolowana przestrzeń, zamknięta przestrzeń. No nie wiem, troszkę jest mi trudno to opisać, bo ja bardzo lubię te książki, w których kryminał czy jakiś thriller dzieje się w zamkniętej przestrzeni. Dobrze się wtedy bawię i czuję zdecydowanie większy niepokój niż jak czytam takie klasyczne, nazwijmy to, albo po prostu innego rodzaju thrillery. Tutaj jakoś tak tego mocno nie było, ale znowu fajnie odczuwalna była ta zima, także nie ma tego złego. Były tutaj małe plot twisty, a może nawet nie małe, tylko duże. Część z nich udało mi się samej rozwikłać, ale nie wszystko. Dla mnie nie ma to żadnego znaczenia, bo ja zazwyczaj nigdy nie trafiam z tymi plot twistami, nie udaje mi się samej rozwiązać zagadki. Nigdy też nie próbuję tego jakoś za bardzo zrobić, ale tutaj po prostu podsunęła mi się pewna myśl i częściowo ona okazała się prawdziwa, prawdziwa, prawdziwa. Natomiast ja ze swojej strony bardzo Wam polecam tę książkę, jeżeli lubicie właśnie taką zamkniętą przestrzeń, kiedy lubicie poznawać prze-, przeszłość bohaterów. Ja to bardzo lubię, bo ona często daje nam dodatkowe elementy do układanki i pokazu, poka-, m, pozwala nam zrozumieć motywację i zachowania bohaterów, którym towarzyszymy na przykład w teraźniejszości. Także dla mnie to był po prostu bardzo poprawny thriller, który na pewno będę Wam polecać i nie mam do niego większych zarzutów, natomiast na pewno nie wskakuje on na jakąś tam, wiecie, top trzy moich ulubionych thrillerów. W ogóle w tym miesiącu przeczytałam thriller, który jest moim top trzy, a myślę, że nawet trafił na top jeden, ale no nie mogę Wam powiedzieć, bo to jest książka, którą czytałam w ramach książek w ciemno w tym miesiącu i o dwóch książkach właśnie z tego powodu nie mogę Wam powiedzieć, więc powiem Wam o nich w lutym. Także w sumie to dzisiaj mogłam Wam powiedzieć tylko o siedmiu książkach. No i ósma, bo D N F. Także to byłoby na tyle. Bardzo sprawnie mi poszło. Wydaje mi się, że jeszcze nigdy tak szybko nie udało mi się podsumować książek we wrap-upie, a myślałam, że będę siedzieć tutaj godzinę i będę Wam bardzo dużo mówić o tych książkach, ale zapomniałam w sumie o tym, że cztery z tych książek to są części jakichś serii i nie mogę zbyt um, jakoś obszernie Wam o nich powiedzieć. Także tyle na dzisiaj. Będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się ze mną informacją, co Wam udało się przeczytać w styczniu. I to tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnym. Cześć!